Szanowni Państwo, w chwili obecnej złożony jest wniosek o koncesję na badania. Z tego, co dostaliśmy informację, proces badań i przygotowania odwiertów, który wstępnie był planowany 8 odwiertów na terenie, o który wnioskuje kompania węglowa. Ten proces będzie trwał około 2 lat, po czym nastąpi opracowywanie dokumentacji i de facto lokalizacji samej kopalni. W związku z tym tak naprawdę myślę, że ten okres 3 lat to jest poziom wykonywania odwiertów, opracowywania pełnej dokumentacji kopalni. W związku z tym w granicach 3 lat powinny padać pierwsze decyzje dotyczące decyzji administracyjnych odnośnie lokalizacji kopalni.
A jaki jest koszt odwiertów?
Koszt odwiertu z pełną analizą jest to poziom około do 3 milionów złotych, w zależności od tego tak naprawdę ile będzie trwał sam odwiert, jaka będzie struktura geologiczna przewiercanej części, przewiercanej ziemi. Tutaj są planowane odwierty do głębokości 1000 metrów. Tych odwiertów, tak jak wspomniałem, jest założone 8 w projekcie badań geologicznych złożonych jako załącznik do wniosku o koncesję na badania.
Także 8 razy 3 miliony, tak?
Mniej więcej, znaczy tutaj powiedzmy pewne odwierty mogą wyjść tańsze, w związku z tym kampania zakłada, że powinien ten koszt zamknąć się w kwocie około 20-22 milionów złotych mniej więcej.
To tanio. Jeden odwiert gazu łupkowego kosztuje 15 milionów, ale dolarów. A pan prorektor mówił o złotówkach, jeśli chodzi o węgiel. To tanio.
To, co pan rektor mówił, bardzo fajnie brzmi marketingowo, chociażby w kontekście tego, co mówi się podobno na Śląsku, ale czy to nie jest troszkę na zasadzie już był w ogródku, już witał się z gąską i tak w przypadku gazu łupkowego okaże się, że te złoża są zdecydowanie mniejsze i eksploatacja nieopłacalna?
Jeśli
Może powiem w ten sposób. Poznaliśmy dokumentację, która pokazuje, jaki jest przekrój przez wszystkie warstwy dotychczas wiercone i oszacowanie ilości węgla jest uzyskane, no można powiedzieć, według prawdopodobieństwa prawie pewnie. Nie ma potrzeby już dokonywania dalszych odwiertów potwierdzających występowanie węgla. Założono, że będzie się wydobywać tylko 7 warstw, 7 pokładów.
7 pokładów wstępnie jest na wysokim, powiedzmy, poziomie rentowności eksploatacji. Stąd też w tej informacji, która jest zatwierdzona przez ministra środowiska w zakresie ilości węgla bilansowego, czyli takiego, który spełnia założenie, że wliczony jest tylko pokład powyżej 0,8 metra do eksploatacji. Z tej ilości tak naprawdę kopalnie biorą jeszcze margines, tak żeby liczyć w granicach metr, metr 20, przynajmniej minimalną grubość pokładu. I tak naprawdę w ramach założenia, które było zrobione przez kompanię węglową, do eksploatacji zakładają poziom około 300, jako minimalne 300 milionów ton, minimalna ilość węgla do eksploatacji. Wydaje mi się, że do zobrazowania tutaj dla Państwa też informacja taka, że w przypadku nawet Bogdanki, no bo tutaj mamy najbliższą kopalnię, która będzie funkcjonować, która funkcjonuje w podobnych warunkach do tej, którą mam nadzieję, że w tym krótkim czasie uda się zorganizować na naszym terenie. Bogdanka gdyby funkcjonując już w chwili obecnej na dwóch polach eksploatacji, mam nadzieję, że w tym roku osiągnie poziom wydobycia około 6 milionów, może do 7 milionów ton rocznie. W związku z tym przy pokładach i założonych szacunkowych ilościach na poziomie 300 milionów ton, no to widzimy, w jakiej skali jak gdyby zapasu znajdujemy się. A tutaj bardzo ważną rzeczą jest, która faktycznie czyni ten region wyjątkowo atrakcyjny, jest to, że na obszarze właśnie złoża Chełm 2 występuje taki specyficzny, powiedzmy, klin pokładu węgla wysokoenergetycznego, czyli tego koksującego, który jest wyjątkowo atrakcyjny dla przedsiębiorstw górniczych, ponieważ, tak jak pan senator wcześniej wspomniał, cena takiego węgla jest prawie dwukrotnie wyższa od węgla opałowego, a nawet są sytuacje w chwili obecnej na Śląsku takie, że ten węgiel koksujący jest wydobywany z pokładów o grubości 40-50 cm, w związku z tym tutaj jest to bardzo atrakcyjne dla przemysłu wydobywczego.
Ja jeszcze tylko jedną rzecz dodam do tego, co powiedział pan prorektor i do tego, co pan redaktor pytał, jeśli chodzi o te zasoby i w kontekście gazu łupkowego. Pamiętajmy, proszę Państwa, że dopóki nie będziemy mieli, tu panowie powiedzieli o tym, co do ilości tego węgla nie ma dyskusji, to jest potwierdzone decyzją ministra środowiska. Co do kosztów jego wydobycia, to tak jak tutaj panowie wcześniej mówili, i to jest też przewaga naszej Bogdanki, że te pokłady są na o wiele niższej głębokości niż występuje to na Śląsku, więc musimy dać czas kompanii węglowej, także Bogdance, aby dokładniej określili kwestie związane z kosztami wydobycia. Patrząc w kontekście gazu łupkowego, to prawda, że przyjęto bardziej ostrożne kryteria ilości gazu z łupków na terenie Polski, ale przypomnę, że z tego raportu i tej analizy wynika, że gdybyśmy chcieli to i byłoby to opłacalne, żeby to wydobyć, to przez kilkadziesiąt lat Polska byłaby całkowicie samowystarczalna, więc nawet jeśli miałoby to być przez kilkadziesiąt lat, to warto, bo to jest nasz interes narodowy. Natomiast musimy pamiętać o jednej bardzo istotnej sprawie.
Że dopóki nie rozpocznie się wydobycie, do tego czasu nie będziemy mieć i zakończone badania, nie będziemy tak naprawdę wiedzieć wszystkiego dokładnie i trzeba kibicować temu procesowi, wspierać go, ponieważ w Stanach Zjednoczonych pokazuje praktyka, także na początku był wielki hura optymizm, jeśli chodzi o gaz łupkowy. Później, tak samo jak i u nas, powstał raport, który znacznie zmniejszył poziom tego gazu na terenie Stanów Zjednoczonych, a w ostatnich 3 latach ilość gazu łupkowego zaskoczyła wszystkich. Znaczy dzisiaj Amerykanie nie wiedzą, co zrobić z gazem łupkowym. Spalają we flarach i mają ogromny problem z jego ogromną ilością.
A ceny spadły.
Podam tylko twarde fakty. W ubiegłym tygodniu na giełdzie nowojorskiej 1000 metrów sześciennych gazu w Stanach Zjednoczonych był w granicach 92 dolarów. Przez ostatnie pół roku wahał się od 70 do 92 dolarów. Gdy spadł do 70 dolarów, Amerykanie zaprzestawali wiercenia, ponieważ koszt wydobycia był większy niż jego cena na rynku. Okazało się, że jest tak dużo tego gazu. I fakty są takie, że jeśli w Stanach Zjednoczonych cena 1000 metrów sześciennych gazu waha się od 70, tam powiedzmy do 95 dolarów, to przypomnę, że w Polsce 1000 metrów sześciennych gazu kosztuje 520 dolarów. 520 dolarów. Amerykanie zostali niezwykle zaskoczeni w ostatnich 3 latach ilością tego gazu, ale dopiero mogli to ocenić w momencie zakończenia badań i wydobycia. W związku z powyższym oczywiście lepiej się miło rozczarować niż sympatycznie zawieść, ale powinniśmy absolutnie tutaj niezwykle kibicować i wspierać ten proces i wszystkie osoby, które działają na rzecz tego, aby dowiedzieć się, jaki będzie koszt tego wydobycia i przede wszystkim w kierunku tym, aby te zamierzenia inwestycyjne realizować.
A nie boi się pan, panie marszałku, że za te 2-3 lata zmieni się koniunktura polityczna i wszystko pójdzie w zupełnie w inną stronę?
Ale co ma koniunktura polityczna do tego węgla, który jest pod ziemią?
Myśli pan, że nie?
To znaczy powiem tak, że koniunktura polityczna, jeśli chodzi o energetykę, ciągle się zmienia, tak? Mówiłem o tym, że będziemy narażeni na różnego rodzaju opinie i uwagi różnych lobby, tak jak to jest w przypadku gazu łupkowego, tak? Gdzie Gdy nawet miałem w ubiegłym tygodniu dyskusję na temat gazu łupkowego i ktoś podaje przykład, że no Niemcy zawiesili, tak, moratorium mają na gaz łupkowy, Bułgarzy, Czesi tak samo i Francuzi. No ale to trzeba sobie zadać pytanie i trud, żeby znaleźć odpowiedź na to pytanie. No nie po to Niemcy partycypowali w ostatnich latach z Gazpromem w Nord Stream, żeby teraz stwierdzić, że no, gaz łupkowy jest lepszy. Nie po to Francuzi mają swoje elektrownie atomowe i nie mają co z tą energią zrobić, żeby inwestować w gaz łupkowy. Czesi zainwestowali w elektrownię atomową dawno temu, mają ją w kilkudziesięciu procentach zakończoną. Nie stać tego kraju, aby z jednej strony i łożyć środki finansowe na wydobycie poszukiwania gazu łupkowego, a z drugiej strony skończyć elektrownię atomową. Musieli sobie odpowiedzieć twardo na stawiane pytanie, tak? Co z ich punktu widzenia jest lepsze. Zdecydowali, że dokończą elektrownię atomową, więc oczywiście jest pewna koniunktura polityczna, ale trzeba pamiętać o tym, że rozmawiamy o gospodarce i o rynku. A rynek i gospodarka w tak globalistycznym świecie, w jakim żyjemy, w systemie kapitalistycznym, w którym funkcjonujemy, jeśli przedsiębiorca uzna, że da się na tym zarobić, to żadna polityka mu w tym nie przeszkodzi.
A co z ekologami ewentualnie? Bo na terenie Lubelszczyzny jest ogólnie bardzo dużo parków krajobrazowych i nie oszukujmy się, na pewno będą protesty i na pewno oni będą mieli, że tak powiem, coś do powiedzenia w tej kwestii.
Tak jest.
Nie boicie się Państwo, że nagle zablokują całą ewentualną budowę ekolodzy, staną, powiedzą nie?
Nie boję się, dlatego że z ekologami można się porozumieć, można znaleźć wspólny język.
Opłacić.
To jest kwestia tylko i wyłącznie spokojnej, mądrej i merytorycznej dyskusji. Przypomnę, że w okolicach Bogdanki też są parki krajobrazowe i przemysł działa w naszym kraju w nieoderwanym aspektach od środowiska. Natomiast uważam, że jeśli chodzi o węgiel kamienny, to biorąc pod uwagę doświadczenia, jakie mamy w Polsce, biorąc pod uwagę zarówno te dobre i złe praktyki, które znamy od podszewki, można spokojnie wszystko tak zaplanować, aby to odbyło się bez uszczerbku dla środowiska, bo my Ameryki nie odkrywamy. Górnictwo funkcjonuje na terenach Rzeczpospolitej Polskiej od wielu, wielu wieków. Mamy specjalistów w tym kraju, mamy odpowiednie kierunki na studiach, mamy środowisko akademickie, które tym się zajmuje, mamy problem związany z wydobywaniem węgla, no, rozpoznany moim zdaniem w sposób najlepszy na świecie.
Jeśli można, to dla Pana kilka odpowiedzi. Warto wiedzieć o tym, że przede wszystkim nie wydobycie, tylko spalanie węgla stanowi jakieś tam zagrożenie. Być może mniejsze, aniżeli przypuszczamy, jako że wiatry wieją z reguły z zachodu, <laughs> więc nie stwarza spalanie węgla tutaj na Lubelszczyźnie takiego zagrożenia jak w zachodniej części. Rzecz następna to jest taka. Sprowadzamy ponad 15 milionów ton węgla z zagranicy. To jest jeden z najmocniejszych argumentów przemawiających za tym, że musimy budować kopalnie, żeby wydobywać tutaj. A skąd sprowadzamy? Z Rosji sprowadzamy. Większość, to jest ponad 80% w strukturze importu węgla sprowadzanego z Rosji. Sprowadzamy z Niemiec, z Danii, z Ukrainy. Tuż z zagranicy sprowadzamy węgiel, który jest końcówką złoża lubelskiego.
Przepraszam, zdarzyło się, że i z Brazylii sprowadzaliśmy węgiel do Polski.
O właśnie, no właśnie, więc to jest to, co przemawia bardzo mocno za tym, żebyśmy wydobywali, bo wtedy dajemy ludziom zatrudnienie na dodatek, rozwijamy kraj. To o to chodzi. A na Lubelszczyźnie to jest jeden z najmocniejszych argumentów. Także tak sprawy się mają. No i ten układ tutaj, 4-5 kopalni węgla, elektrownia 2 bloki, po 800 megawat każdy i zbiornik wody, ogromny zbiornik, bo zalew długości 14 kilometrów. To mamy po czym pływać na dodatek. Więc to wszystko zmieniłoby Lubelszczyznę w sposób nieprawdopodobny. Ponieważ w takim ogólnym marazmie na ogół się uważa, że tego typu pomysły są fantazyjne, ja myślę, że to jest pomysł straszliwie rzeczywisty i należy to robić. To może zmienić Lubelszczyznę, przywrócić jej rangę województwa uprzemysłowionego i pozwolić na korzystanie z bogactw, jakie tutaj się znajdują.
Ale trzeba panu redaktorowi podziękować za to pytanie, bo takie pytanie często się pojawia i warto na takie pytanie odpowiadać, żeby było jak najmniej wątpliwości.
To jeszcze jedno, jeżeli można, Panie Marszałku, dla Wschodniej TV, jak szybko możemy na tym zarabiać?
Bardzo proszę.
No realnie, tak, rok, 2, 3, 5, czy to będzie tylko taka wizja przyszłości? No bo zakładam, że panowie sami powiedzieliście, dokładacie wszelkich starań, żeby to miało realny kształt, tak?
No wie pan. Tak.
Więc jak szybko realnie jesteśmy w stanie czerpać z tego korzyści? My, Chełm, my, Lubelszczyzna.
Powiem panu tak, zaraz oddam głos panu prorektorowi, który tutaj te sprawy techniczno-finansowe ma porozstrzygane. Natomiast to jest pytanie w stosunku do biznesplanu, jaki kompania węglowa czy każdy inny inwestor, który będzie chciał tu realizować taką inwestycję, na pewno przeprowadzi. Zapewniam pana, że z praktyki wiem, że im ciszej będzie nad tematem, im mniej będzie chciała powiedzieć kompania węglowa, tym większe są szanse na tym, że wszyscy zaczną bardzo szybko zarabiać. Tak jest w przypadku gazu łupkowego. Musiałem to tłumaczyć w ubiegłym tygodniu na konferencji, kiedy zarzut był jednej ze stron, że firmy, które dokonują odwiertów na terenie województwa lubelskiego, nie mówią ani jednego słowa na temat tego, czy się do gazu dowierciły i czy jakie mogą być w przyszłości koszty jego wydobycia i zyski. W związku z powyższym, jak się nie odzywają, to znaczy, że nic nie znaleźli. A ja uważam, że jest wręcz przeciwnie. To jest wielka tajemnica handlowa takiej firmy i oni nic nie powiedzą po to, żeby ustrzec się konkurencji. Ale może na ten temat powie kilka zdań jeszcze technicznie pan rektor.
Szanowni Państwo, poruszając jak gdyby temat węglowy, w wyniku inicjatywy pana senatora rozmawialiśmy tak naprawdę z trzema firmami branżowymi, które analizowały właśnie czas, w którym możliwe jest rozpoczęcie wydobycia. I w zasadzie ten czas, który był pokazywany jako okres, w którym kopalnia mogłaby zacząć funkcjonować, podkreślając to, że nie będzie dziwnych blokad przez właśnie działania czy ekologów, czy też jakąś, no nazwę to wprost, opieszałość administracyjną, która mogłaby się gdzieś pojawić, a zakładam, że przy tym zespole, który w chwili obecnej postawił na cel funkcjonowanie i rozpoczęcie tego typu działalności na naszym terenie, taka opieszałość nie nastąpi. Wszystkie firmy mówiły realnie, że możliwy czas, w którym kopalnia mogłaby zacząć wydobywać, jest to okres około 5 lat. Zakładając, że poziom 2 lat, 2,5 roku będzie to poziom związany z badaniami, po czym około roku czasu jest to rzecz związana z precyzyjnym projektowaniem i tak naprawdę wręcz adaptacją, bo większość projektów to w zasadzie są projekty, które są gotowe, związane z pewną klasą kopalni. Tutaj nie będzie kopalni upadowych, czyli będą kopalnie szybowe z uwagi na głębokość.
W związku z tym ten okres 5 lat to dwie firmy nam pokazały bardzo dokładnie. Trzeba jeszcze zadać sobie jedno pytanie. W którym momencie dla naszego regionu faktycznie będą korzyści związane z budową kopalni? Czy tylko sam moment już uruchomienia kopalni? Szanowni Państwo, wydaje mi się, że już rozpoczęcie w ogóle prac budowlanych to jest no, niesamowita szansa dla różnego rodzaju właśnie firm dostarczających materiały budowlane, obsługujących inwestycje tego typu, bo trzeba podkreślić jedną rzecz. Budowa szybu, głównego szybu wydobywczego to jest inwestycja na poziomie około miliarda złotych. W związku z tym jest to ogromny koszt, ogromne przedsięwzięcie typowo budowlane. W związku z tym decyzja, w której będzie informacja, że rozpoczynamy budowę i faktycznie ta budowa ruszy, to już będzie moment, w którym nasz region będzie z tego korzystał.
Czyli trudno zarzucić jest w tym przypadku, tam padło takie pytanie, jakikolwiek koniunkturalizm polityczny, prawda? W takiej perspektywie czasowej.
Szanowni Państwo,
Znaczy, co, nie, jeszcze.
No trudno jest zarzucić, prawda, koniunkturalizm polityczny, bo to rozmywa się nam, prawda?
To jest zbyt długi okres czasu.
Zbyt długo.
Tak.
Efekt tak naprawdę, jeśli byśmy odnieśli do polityki, będzie de facto w kolejnej kadencji funkcjonowania powiedzmy parlamentu, czy też no, myślę, że będziemy również po następnych wyborach samorządowych. W związku z tym tutaj przede wszystkim trzeba pamiętać o jednej rzeczy. Mówimy o inwestycjach, które rozpoczynają się przy bardzo delikatnych szacunkach na poziomie miliarda 800, miliarda 900, a przy pesymistycznych na poziomie 2,5 miliarda złotych. W związku z tym tego typu środki, jeśli wydatki tego typu rozważają firmy prywatne, a z takimi też prowadzone były rozmowy, zresztą częściowo jeszcze są prowadzone, w tych przedsiębiorstwach ciężko mówić o, że tak powiem, wpływie tylko polityki, ponieważ tam jest brutalny rachunek związany z finansami, stopą zwrotu, okresie, w którym zamknie się cała inwestycja. Co więcej, przy tego typu środkach każdy podmiot tak naprawdę bierze pod uwagę zaangażowanie nie tylko własnych środków, bo żadna firma nie ma swobodnych 2 miliardów złotych na koncie, tylko szuka się pełnego montażu finansowego. Natomiast wszelkiego rodzaju branża wydobywcza, branża węglowa oraz branża energetyczna są to branże, które są bardzo pozytywnie postrzegane przez nawet fundusze inwestycyjne i tak naprawdę różnego rodzaju kapitał, który występuje na rynku finansowym w chwili obecnej w Polsce i nie tylko w Polsce, również na świecie, i jest zainteresowany tego typu przemysłem, ponieważ ten przemysł jest przemysłem pewnym. Nie daje stopy zwrotu dwuletniej, trzyletniej. Natomiast jak Państwo wiecie, każda inwestycja, która zamyka się w granicach okresu 10-15 lat jest inwestycją pewną, czy też dającą możliwość oszacowania ryzyka. Są to inwestycje, które są traktowane poważnie i dające jak gdyby w naszej ocenie prawdopodobieństwo uzyskania środków na tego typu budowę.